Pod koniec lat 70. w małym mieście w Stanach Zjednoczonych naukowiec John Harrington natknął się na tajne dokumenty, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Odkrył, że rząd od dekad przeprowadzał eksperymenty na własnych obywatelach. Manipulowano chemią mózgu ludzi, testując substancje, które miały kontrolować ich zachowania. John nie wiedział, co zrobić z tą wiedzą. Jeśli by to ujawnił, naraziłby na niebezpieczeństwo siebie i swoją rodzinę. Każdego dnia po odkryciu czuł na sobie wzrok, wydawało mu się, że jest obserwowany. Gdy zaczął zgłębiać temat, odkrył, że nawet jego najbliżsi mogą być częścią eksperymentu. Pewnej nocy, po kolejnej nieprzespanej dobie spędzonej nad dokumentami, usłyszał kroki przed domem. Ktoś przyszedł po niego. Uświadomił sobie, że od samego początku był pionkiem w tej grze, a cały świat, który znał, był jedną wielką iluzją. Rano go nie było. W jego domu nie było śladu walki ani dowodów jego istnienia. Spisek stał się prawdą, ale nikt nigdy się o nim nie dowiedział.